Dzień jak co dzień, czyli sterta ubrań. <laughs> Wyjęłam y, ubrania, z których Gabrysia już wyrosła i powkładałam do szuflad na razie rzeczy, które powinna teraz nosić. No zobaczymy, będę musiała je jeszcze ułożyć. Nie jestem y, jakąś czyścioszką. Y, ciężko mi utrzymać porządek tak naprawdę i ład w domu. Tutaj są rzeczy albo letnie, albo rzeczy, z których ona już wyrosła, bo zmienia się to z tygodnia na tydzień. Gabrysia ma teraz osiem miesięcy, rośnie w zawrotnym tempie. No tak, część rzeczy trzeba będzie oddać, część rzeczy będę musiała jakoś przetrzymać dla reszty potomstwa z mojej rodziny, no zobaczymy. My już skończyliśmy na razie z dziećmi. <laughs> Yy, także no pewnie będę trzymała to dla kuzynek, czy dla właśnie dla mojego brata, dzieci, zobaczymy. Tutaj jeszcze Wam pokażę, jest yy, półka z Ikei, którą kupiliśmy. Ona jest na takie bolce po, powieszona. Bardzo fajne to jest rozwiązanie, bo tutaj nie ma z tyłu, widzicie, nic nie ma, nic nie widać, żadnych, yy, żadnych takich metalowych części. U góry są skrzynie z Biedronki, w których są zabawki. Segregujemy zabawki, żeby dzieci nie miały cały czas tych samych zabawek, żeby się po prostu nimi nie znudziły. Tutaj są książki, byle jak poukładane. Niestety Aga wczoraj tutaj y, trochę sobie pomieszała te książki, będę musiała to na nowo ułożyć. Gumki, spinki, butelki. Wczoraj też malowała farbkami. Wszystko jeszcze zostało. Tutaj jest nawet album ze zdjęciami, bo Aga bardzo często ogląda zdjęcia. Yy, bardzo lubi oglądać zdjęcia i bardzo szybko w ogóle zaczęła oglądać też zdjęcia z albumów. Pytała się zawsze, kto to jest. Dzięki temu moim zdaniem ma taką fotograficzną pamięć, że jak spotka kogoś z rodziny, to pamięta po prostu imię tej osoby, czy jakieś, jakaś ciocia, to wie, jaka ta ciocia ma dzieci, jakie ta ciocia ma dzieci, kto jest jej mężem. Także najbardziej cieszę się, Wam powiem jeszcze, była taka, taka seria Król Lew. Tutaj akurat jest Król Lew, seria książek. My kupiliśmy, powiem szczerze, tylko tą jedną książkę, ze względu na to, że Aga nie miała tylko tej bajki. Reszta bajek je, jednak jest w tej, tej, w tej książce, czy w innych książkach o Kopciuszku i, i o Śpiącej Królewnie, o Królewnie Śnieżce to, to są, ale nie miała Króla Lwa, a że ta książka kosztowała, uwaga, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, to naprawdę moim zdaniem to świetny deal. Świetny deal. Dzięki temu Bardzo fajnie wydana. Chociaż trudno jest Agusi na przykład jeszcze zrozumieć, dwuipółlatkowi, że nagle ktoś umiera, tak? Że ginie tutaj yy, ojciec Simby. Nie potrafi tego zrozumieć na razie. Pyta się cały czas, gdzie on jest, a co mu się stało, a dlaczego. W ogóle pytanie się, a dlaczego to jest yy, standard. Zmagamy się z tym codziennie, a dlaczego, a dlaczego, a dlaczego. Nie wiemy, kiedy przejdzie ten okres. Nie wiem. Nie mam pojęcia, mam nadzieję, że jak najszybciej. Eee, książka bardzo fajna. Nie kupowaliśmy innych części, bo my, tak jak mówiłam, inne części, inne bajki Aga ma, ta tylko tej, tej nie miała, a że była taka tania, to wzięłam. Bo szkoda by było z tego nie skorzystać. Zbieramy też naklejki, pewnie tak jak Wy, na gang świeżaków. Akurat to jest y, czysta plansza. Wzięłam Agusi, żeby sobie wybrała zabawkę, a w na innej planszy przyklejamy punkty. Powiem Wam szczerze, że mam już zebranych czterdzieści, z tego co pamiętam. czterdzieści jeden. Yy, mój mąż chciał, żebyśmy już kupili za te dwadzieścia złotych, ale z tego co wiem, tak, to jest do listopada, do końca listopada, także jest jeszcze czas, jeszcze możemy, jeszcze możemy poczekać. Z tego co wiem, Aga na razie chce wybrać chyba marchewkę. Ale że nasze nazwisko kojarzy się ze śliwką, to ja jej mówię, żeby wybrała śliwkę Sabinę. No zobaczymy, co wybierze. Dam Wam znać na pewno, co wybrała. Hmm, wszystkie są fajne, Wam powiem, ale chyba nie za tą cenę. Chyba sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt złotych z tego co pamiętam. Kosztuje to bez naklejek. Zaraz poszukam. Nie, pięćdziesiąt złotych. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To trochę za dużo. Trochę za dużo jak na, taką, na, tak, na takiego pluszaka. Ale jak i tak kupujemy, mamy tutaj dosyć blisko Biedronkę i tak kupujemy w Biedronce, także mam nadzieję, że szybko zbierzemy resztę i będzie mogła sobie mieć. Tak, Gabrysia tutaj nam zaczyna gotować. Gabrysia ma, tak jak mówiłam, osiem miesięcy, wszędzie chodzi, wszędzie wstaje. Tutaj mamy kuchnię zabawkową właśnie dla dziewczynek. Eee, I ona wydaje dźwięki. Gabrysia tutaj naciska, zobaczcie. Widzicie? Yy, to jest jedna, jeden z prezentów od dziadków, jakie dziewczyny dostały. To jeszcze w sumie Agnieszka dostała od y, swoich dziadków. Tutaj jest jeszcze też. Tak, tutaj się jeszcze włącza piekarnik. Zobaczcie. Tak, Gabrysia mi tu wyłącza.
<laughs> Także zabawa jest przednia.